Sędzią głównym jest pan Marek Milnik z Podlaskiego Związku Piłki Nożnej.
Pojedynki derbowe zawsze mają swoją dramaturgię. Nie inaczej było też w meczu Warmia Grajewo - Wigry Suwałki. Niestety nie za sprawą sportowych emocji. Już kilka minut po pierwszym gwizdku pseudokibice Warmii wraz z chuliganami Mazura Ełk i Jagiellonii próbowali wtargnąć na płytę boiska. W stronę policjantów posypały się race i kamienie. Po 10 minutach służby porządkowe opanowały sytuację i można było kontynuować mecz. Po pierwszej połowie było 0-0. Tuż przed drugą połową znów dali o sobie znać pseudokibice miejscowej Warmii, ponownie atakując służby porządkowe. Po kilkuminutowej walce policji udało się spacyfikować stadionowych wandali i piłkarze mogli powrócić do gry. Przewagę cały czas miała jedenastka Wigier, jednak to Sebastian Świerzbiński z Warmii zdobył pierwszego gola. Trudno to jednak dostrzec, gdyż znowu boisko spowite było dymem. Odpowiedzią gości był gol zdobyty strzałem z dystansu przez Daniela Ołowiuka. Podział punktów nie zadowolił trenera gości, gdyż suwalczanie zdecydowanie przeważali. Gospodarze zaś mogą mówić o szczęściu, gdyż za sprawą burt na stadionie walkover wisiał na włosku. Surowa kara Warmii jednak nie ominie.
Gospodarze są odpowiedzialni za zabezpieczenie oczywiście porządku. Ja myślę, że może dojść do wyłączenia publiczności na najbliższym meczu.
Policja na miejscu zatrzymała kilku najbardziej agresywnych chuliganów. Inni nie mogą jednak czuć się bezkarnie, gdyż zamieszki rejestrowały policyjne kamery. Ostateczna decyzja w sprawie sankcji za zamieszki na stadionie w Grajewie zapadnie już w piątek. Otwartym pozostaje pytanie, czy obecność dziennikarzy na meczach, które przypominają obrazki z pola bitwy, nie mija się z celem.